Cześć! Tu Isia z wylewane obrazy kropka p l i dzisiaj będę robić flip cupa, a nawet trzy flip cupy na tym trzydzieści na czterdzieści centymetrów podobraziu. Do tego mam wymieszane kolory. Moje kolory są wymieszane pół na pół z pouring Medium. A moje pouring Medium to jest klej magiczny, mniej więcej pięćdziesiąt procent wody, pięćdziesiąt procent kleju. Czyli można powiedzieć, że mam dwie części farby, jedną część kleju, jedną część pu-, y, wody. Wszystkie moje farby mają taką samą konsystencję, bo sprawdziłam. Jest ich mniej więcej po tyle samo, czyli około stu dziesięciu gramów. I jeśli chodzi o konsystencję, pokażę Wam na niebieskim, bo ładnie widać. Jak podniosę mojego patyka, po pierwsze zostawia ślad na farbie, a po drugie, jak podniosę i policzę, to powinna się farba oderwać od patyka mniej więcej na osiem, yy, może dziewięć, więc liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i się oderwało. I wszystkie moje farby mają taką samą konsystencję, albo bardzo podobną. Dodałam do niektórych ciut więcej wody, żeby to było. Jak moja biała, może dlatego, że jest zupełnie kryjąca, jest, wydaje się gęstsza od żółtej, ale ta jest półprzeźroczysta, a nawet półtransparentna. No dobra, słuchajcie, to moje mam trzy kubeczki i będę wylewać. Pora na ułożenie moich kubków. Farby są wymieszane z silikonem i wleję mniej więcej połowę kubka na jedną warstwę, a potem polecę dalej. Ja wcześniej do moich kubków psiknęłam ciut silikonu w sprayu, potem te kubki wzięłam i wytarłam, żeby nie było nadmiaru silikonu. To jest mniej więcej połowa? Nie. Wiecie, to jest strasznie dużo farby. To jest ponad pół litra farby będzie. I to, co idzie na spód kubka, jest tym, co będzie na samej górze. Czyli teraz ten niebieski. Staram się układać. Nie wiem, czy to widać, bo zmieniłam kąt mojej kamery. Jeszcze trochę.
No ale nie zapada się farba. Jest szansa, że konsystencja jest w miarę taka sama, więc farby się układają jedna na drugiej. To jest za mało. Niestety nie mam przeźroczystych kubków. Takich dwusetek. Tylko są... Teraz białe. Bo to jest w, bo turkusowy jest kolorem nieprzeźroczystym, kryjącym, bo jest w nim biały. Tu jest w moim granacie, w moim błękicie paryskim. W moim błękicie paryskim jest... Hmm, tak zrobić. Jest trochę błękitu podstawowego. W ogóle wszystkie moje farby są Renaissance Colors. Jest trochę błękitu podstawowego i trochę... Teraz tak, żółty czy pomarańczowy? Jak myślicie? Pomarańczowy, żółty, czerwony, żółty, pomarańczowy, czerwony, żółty, pomarańczowy, czerwony. Bo niestety wszystkie te farby są... One nie są kryjące, tylko są albo półtransparentne, albo półprzeźroczyste. Trochę. W tym kubku jest najmniej. To teraz zacznę od tej strony. To będzie pomarańczowy. O, tam pomarańczowy. I znowu pomarańczowy. Żeby mi została druga połowa na drugą połowę, na drugą warstwę. No i na sam koniec czerwony, bo też nie chcę na przykład czerwony koło niebieskiego jeszcze jakoś ujdzie, ale pomarańczowy koło niebieskiego da mi błoto. Jest za mało. Dobra. Czyli znowu teraz resztka turkusu.
No dobra, słuchajcie, teraz pytanie, jak ja to zrobię? Żeby te kubki nie przewróciły mi się całkowicie i nie zrobiły mi po prostu bałaganu, bo boję się, że one są w miarę pełne, a to się... to nie jest tak stabilne jak stół. Ale cały czas walczę z kamerą, więc, więc, więc robię to w ten sposób. Wezmę tekturkę i po prostu jeden tu, drugi tu, trzeci tu. A, nie uciekaj mi. Raz. Ale już się komórki zrobiły, więc może nie jest tragiczne, tragicznie. Chwileczkę postoją. Drugi. I na sam koniec trzeci. No dobrze. Mam nadzieję, że wszystko, co miało spłynąć, to spłynęło. I teraz po prostu pociągnę je do siebie. Od którego zaczynamy? Może od środkowego? Nie, środkowy zostawię sobie na koniec. Raz, dwa, trzy, hop. Ula la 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 la. Chcę mieć dużo farby, a to i tak mi stanie. Może za szybko. Raz, dwa, trzy, hop. Zupełnie inna bajka. I wypływa mi tutaj z boku. Trzeci będzie najważniejszy. Patrzcie, ile komórek już się zrobiło. Troszkę za dużo jak na moje wewnętrzne potrzeby. Raz, dwa, trzy, hop. Może są za wo-, ale popatrzcie, jakie piękne kolory. Mm.
Okej. Czyli za mało farby. To tu wylejemy. Ok. Najpierw zrobię tą stronę. Nie. Najpierw tą stronę. Nie będę opalać. Opalę? Nie. Łapacz rogów jest. Może w ogóle nie będę opalać. No dobra. Powolutku. Ale komórki są super fajne. Ten róg jest zrobiony, ale ja go zaraz dorobię. Czyli zaczynamy od tego rogu. Hop. I wracam. Raz. Teraz tutaj. Czyli wrócę tym na środek. Moje komórki są bardzo rozciągnięte, a jeszcze w ogóle nie opalone. Chyba w ogóle nie będę ich opalać. Ten bok jest w ogóle niepokryty, ale to nic. Widzę dokładnie, gdzie jest moja farba. Teraz powolutku. No, powiem tak. To nie jest Julie Cuts. To są wielgachne, rozciągnięte komórki, aczkolwiek niektóre są bardzo piękne. Moje farby albo były za rzadkie, były za rzadkie. Tak mi się wydaje, że one były za rzadkie. Ten róg, hop, poszedł. Jeszcze tutaj z boku. Tak, widzę po tym, jak się bardzo szybko przemieszczają. No ale moim zdaniem to wszystko jest bardzo ciekawe. Tylko za... Powiedziałam, że jest takie mm, busy. Pozbędę się trochę tego. To mi się nie podoba ten, ten fragment. Mało mi się podoba.
Ale to po prostu można zmienić kompozycję. Z drugiej strony tam są te najfajniejsze komórki. Okej. Wiecie co? Na razie zostawię. A może jednak opalę. Może ja to jednak opalę. Tutaj potrzebuję trochę niebieskiego, bo tu mam taki goły fragment podobrazia, który zaraz sobie spłynie. Powolutku, powolutku, delikatnie. Idę farbą z boku na bok. Może nie, o tak. Wyglądało to trochę bardziej naturalnie. Hmm, hmm, hmm. Za dużo komórek na dzień dobry, więc moje farby były za rzadkie. Powinny jednak być gęstsze. Ale jak to ma ładnie mówią, it is what it is. Czyli pewnych rzeczy nie przeskoczę, ale to nic. Ja to jednak opalę, żeby zobaczyć, czy może wyjdą jakieś prawdziwe komórki z tego wszystkiego. To byłoby ciekawe. Jest albo za dużo farby było, albo za dużo silikonu, bo zaczęło mi się odkrywać podobrazie. Tu mam jeszcze takie jeden miejsce, jedno miejsce. Jakiś kawałek niewymieszanej farby. Okej. No, patrzcie, tutaj. Zaraz Wam pokażę na zbliżeniu. No, wydaje mi się, że będzie to bardzo interesujące. I zupełnie inne od moich wcześniejszych prób. Teraz czyszczę obraz. Teraz czyszczę boki, żeby mi nie ściągało więcej farby.
Patrzcie, tu jest dużo białego, a tutaj prawie w ogóle białego nie ma. Ale komórki są bardzo fajne. W końcu takie, jak miały być. I trzymają kształt. Nie mówię o tych, co wyszły na samym początku. Ale te tutaj, no to rzeczywiście... No, no, no. Trzeba będzie popracować. Teraz pytanie, czy coś takiego uda mi się zrobić z P V A. I to będzie mój następny eksperyment. Czyli zrobić dokładnie to samo, takie same kubki, te same kolory, tylko że z klejem P V A. Zanim Wam pokażę, jak to wyschło, chciałam tylko szybko pokazać, jak to pięknie wygląda na mokro. Kolory są fantastyczne, ale to się zmieni. Ale te komórki są bardzo interesujące i ciekawi mnie, czy tak samo wyschną. No niestety w niektórych miejscach zrobiły się wielgachne komury, no ale w końcu jest to eksperyment. Minęło kilka dni i mój obraz wysechł no naprawdę przepięknie. Kolory są soczyste. Nic mi nie popękało, więc jestem bardzo zadowolona. Jest to zgodne z moim poprzednim wylewaniem klejem magicznym, czyli tutaj na razie nie ma różnicy. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to daj kciuka w górę i subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. A w komentarzach poniżej napisz mi, czy wychodzą Ci ładniejsze komórki z klejem magicznym, czy nie. I jak to robisz, jeżeli Ci wychodzą fajne komórki. Jest trochę błota, ale bez przesady. Błoto widać szczególnie tutaj na pomarańczowym. Zrobił się taki lekko zielony, powiedziałabym, że zgniły. Za to komórki są wielgachne, o wiele większe niż bym chciała. Oczywiście mówię tutaj o tych komórkach, które zrobiły się samoistnie, a nie o tych, które wyszły przy opalaniu. Tak jak na przykład te tutaj. One są przepiękne, idealne i dokładnie takie, jak chciałam. Tylko że jest ich bardzo mało. Ale jak są, no to są wielokolorowe, mają fajne obwódki i ogólnie rzecz biorąc, to jest to. Moim zdaniem wymaga to kolejnych eksperymentów.
Więc kupiłam trzy litry kleju, co by mieć czym wylewać i eksperymentować. Jeżeli potrzebujesz kupić klej magiczny, to link do kleju, jak i do palnika znajdziesz w opisie poniżej. A z boku za to jest link do różnic wylewania klejem magicznym, Wikolem i P V A oraz do playlisty, gdzie są wszystkie trzy flip cupy robione różnymi klejami oraz podsumowania. No dobra, do zobaczenia w następnym odcinku.